To jest czwartek, to jest godzina osiemnasta, ustawiliście już zegarki, wszystko się zgadza. LOGIN, czyli Patio T V, magazyn nowych technologii, w którym zwykle pokazujemy Wam nowości, które tańczą, śpiewają, błyszczą, są albo laptopami, albo pamięciami, albo kosztują krocie. A dzisiaj będzie na poważnie, bo internet też bywa poważny i coraz częściej bywa poważny. W studiu Krystian Kozerawski, witam.
Witam, dzień dobry.
Podkradamy gości z innych programów <laughs> muzycznych, ale dzisiaj nie będzie śpiewał.
Tak, nie będę dzisiaj śpiewał, nie będę grał, dzisiaj jesteśmy w sieci.
No właśnie, w sieci na poważnie muzycy coraz częściej pojawiają się w internecie nie tylko ze swoimi nowymi płytami, nie tylko ze stroną na MySpace'ie, ale powiązani są także z pewnymi ruchami, z pewną działalnością szeroko pojętą albo szeroko pojmowaną jako charytatywna. Nie pomyliłem się w tutaj.
Nie.
No dobrze, bo to już teraz ten przydługi wstęp kończymy.
Miałeś rację.
Krótko, Ammado kropka com. Wiecie, co to jest? Nie wiecie? To zostańcie z nami i koniecznie oglądajcie. Dzisiaj niestety nie będzie nagród, ale może taki jeden program bez nagród też się czasem przyda, skoro mówimy o naprawdę poważnych rzeczach. Ale tak naprawdę, myśląc o nagrodach, to może poproszę Was o to, żebyście Wy byli w tym ra-, w tym wypadku świętymi Mikołajami i dali kilka groszy, kilka więcej niż groszy, centów, euro, funtów, w jakiej walucie chcecie, żeby wesprzeć organizację non-profit. O organizacjach non-profit, o firmach społecznie odpowiedzialnych dzisiaj będziemy rozmawiać w magazynie o nowych technologiach. No to co to jest to Ammado?
Ammado jest to serwis społecznościowy. Jest to serwis społecznościowy, jak, jakich wiele z jednej strony, ale dość oryginalny. Jest to taka platforma e, internetowa, która łączy e, internautów, nas, ludzi, e, z organizacjami non-profit oraz społecznie odpowiedzialnym biznesem. Można by powiedzieć, że jest to taki swego rodzaju MySpace dla trzeciego sektora, czyli właśnie dla tego całego takiego świata organizacji charytatywnych, w którym ludzie z własnej chęci, ze szczerego serca pomagają innym ludziom, zwierzętom, przyrodzie, swojej społeczności.
Trzy kropki i nie biorą za to pieniędzy.
Tak. Dokładnie.
Sprawdzimy, czy tak jest. Sprawdzimy, czy macie świadomość, wy, drodzy widzowie, co to są organizacje non-profit i co to są, no to może raczej wiecie, ale co to są firmy społecznie odpowiedzialne. Nasza kamera o to pyta.
Co to są organizacje non-profit?
Organizacje non-profit kojarzą mi się z, z organizacjami charytatywnymi, takimi, które nie są nastawione na zysk.
Wydaje mi się, że to są takie organizacje, które pomagają ludziom, mają właśnie na celu y, pomoc publiczną, a nie chodzi o zysk, nie chodzi o pieniądze dla tej organizacji.
Oj, niestety nie wiem, nie mam zielonego pojęcia.
Znajoma mi nazwa, ale szczerze mówiąc wypadło mi z głowy, co to jest.
Organizacje, które nie przynoszą pożytku tym, którzy je zakładają, a służą dobru publicznemu.
Są to organizacje działające nie przynosząc zysku, czyli można inaczej powiedzieć organizacje użyteczności publicznej.
Organizacje non-profit i firmy społecznie odpowiedzialne. Z tym drugim pewnie był większy kłopot. No to co to są firmy społecznie odpowiedzialne? To takie, które wspierają czy dobrze traktują pracowników?
I jedno i drugie są to firmy, które mm, są wrażliwe na, z jednej strony na swoich pracowników, z drugiej strony na społeczność lokalną czy globalną, w jakiej, w jakiej funkcjonują, prawda? Czyli mogą y, przykładowo obejmować ochroną na przykład swoich pracowników, na przykład nie zwalniać kobiet w ciąży. Yy, mogą działać na rzecz lokalnej społeczności, czyli na przykład jeżeli jest to firma, która na przykład zajmuje się handlem produktami żywnościowymi, może część, jakiś procent produktów, które ma w swoich magazynach, przeznaczać na przykład na banki żywności, prawda, na dożywianie yy, biednych dzieci, prawda, które nie mają, nie mają możliwości zjeść obiadu na przykład ciepłego w domu. Mogą to być też firmy, które, których produkty w jakimś stopniu powodują pewne, yy, no są szkodliwe w pewien sposób. Te firmy mogą też pomagać naprawiać skutki jakby, no, chociażby nałogów.
No właśnie o to chciałem...
Mogą być to firmy tytoniowe, prawda, które sprzedają papierosy, wiadomo, palenie szkodzi, yy, nikt w to nie wątpi, yy, ale też wiele firm tytoniowych jest zaangażowanych na przykład w yy, wszelkiego rodzaju badania yy, nad, yy, chociażby nad rakiem płuc, prawda, czy nad...
Ale wiesz, co zaraz powiedzą? Chcą odkupić swoją winę
Oczywiście w pewnym sensie społeczna odpowiedzialność biznesu jest jakimś odkupieniem win, nie dla wszystkich firm, ale dla pewnego procenta z nich jest na pewno, jest to pewna forma mm, próby y, łagodzenia skutków no, swojej działalności, dokładnie.
swojej działalności. No dobrze, Ammado kropka com, czyli kropka com sugeruje, że to jest globalna instytucja. No instytucja może w cudzysłowie, ale jednak. Bo wiesz, wiele firm w erze globalizacji tutaj w Europie powiedzmy może być społecznie wrażliwych, może tworzyć, nie wiem, wspaniałe, fajne oblicze, ale wykorzystywać dzieci w Chinach.
Dokładnie. Niestety y, jest to możliwe, tylko nasz serwis, ponieważ jest przede wszystkim serwisem społecznościowym, daje możliwość y, głosu internautom. Czyli powiedzmy, jeżeli jakaś firma promuje się jako społecznie odpowiedzialna i jest w serwisie Ammado, ma swój profil, ale jednocześnie powiedzmy w jakimś kraju yy, no, robi coś brzydkiego, mówiąc delikatnie, internauci, którzy mają swoje profile, jakby działają w ramach serwisu Ammado, mają możliwość skomentować działalność tej firmy na jej profilu, więc jakby taka firma, która jest społecznie odpowiedzialna, działa, ma swój profil w serwisie Ammado, też automatycznie godzi się z tym, że wystawia się jakby też na opinię krytyczną użytkowników, często swoich odbiorców, może klientów.
Czyli nie ujdzie na sucho sytuacja, że ktoś napisze firma X w, nie wiem, w Europie rozdaje pluszowe misie, a w, no, trzymajmy się tych Chin, tam wytruła, nie wiem, hektary lasu wycięła i zatruła.
Nie, jeżeli, jeżeli internauci się o tym dowiedzą, prawda, są to też ludzie, powiedzmy, zaangażowani, to yy, mogą skomentować w profilu tej firmy yy, jej działalność. I automatycznie wiadomo, że firma musi dbać o to, żeby, no tutaj to jest też już może różnie wyglądać. Z jednej strony albo nie prowadzić tego typu działalności, albo <laughs> skrzętnie ją ukrywać, to też tak może być.
Albo zapłacić większą dotację na organizację non-profit.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Takich organizacji w internecie no jest trochę. Najpopularniejszy w Polsce to chociażby pajacyk. Kliknij na brzuszek, ileś razy klikniesz, dziecko zje obiad. To nie jest takie trochę mm, dobrodziejstwo przez lenistwo?
Jest, jest. Tak naprawdę e, taka dobroczynność właśnie mm, polegająca na tym, że, nie, że wysilamy tylko swoje palce, klikając w klawiaturę lub ewentualnie używając myszki komputerowej, powoduje, jeszcze jest bardzo popularna na Zachodzie. Ja znam wielu ludzi, ludzi, którzy tak naprawdę żyją w sieci, którzy są zaangażowani w dobroczynność, nie wiem, ratują lasy, powiedzmy w Amazonii, ratują foki gdzieś tam w Kanadzie, protestują przeciwko, powiedzmy, polowają na foki w Kanadzie.
Mhm.
I są to ludzie, którzy nie wstają w zasadzie zza, za swoich komputerów, laptopów, komputerów stacjonarnych, wielkich monitorów i nigdy tak naprawdę nie mieliby możliwości i pewnie by im się nie chciało zaangażować w jakąś, jakąkolwiek tego typu działalność społeczną, jakąś... Nie chciałoby się zmieniać świata na lepsze po prostu.
Wiesz co, ja mam, ja mam jedną uwagę. Ja wiem, że spiskowa teoria dziejów, zwłaszcza w Polsce, jest cholernie popularna, ale jakie to ma przełożenie? Czy ja mam pewność, że klikając w tego pajacyka, to dziecko zje na pewno obiad? Czy ratując te foki, mam jakąś pewność, albo czy są jakieś narzędzia, żeby sprawdzić, że te foki faktycznie zostały uratowane?
Mhm.
Czy to nie jest trochę tak, że okej, kliknę, no i już fajnie, po sprawie.
Znaczy, w jakikolwiek sposób przekażesz, powiedzmy, fundusze organizacji non-profit, czy po...
Czy to właśnie nie skupia się tylko na funduszach?
Nie, nie. Znaczy, no, każda z organizacji potrzebuje funduszy. Wiele organizacji tak naprawdę też w jakimś stopniu ograni- ogranicza możliwość zdobywania funduszy, na przykład tylko do, do ludzi, do ludzi zaangażowanych. Na przykład są organizacje, które w ogóle nie, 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 nie współpracują z firmami, więc tylko bazują na właśnie na datkach, powiedzmy, swoich członków, czy ludzi, ludzi, którzy po prostu chcą wspomóc. Wszystkie w zasadzie organizacje non-profit zarejestrowane, czyli mówimy o takich, które mogą otrzymywać, mają swój numer konta, muszą tak naprawdę nie tylko w Polsce, wszędzie na świecie muszą rozliczać się z tej pomocy. Muszą przedstawiać mm, dokładne sprawozdania, na co dane środki zostały przeznaczone. Powiedzmy w przypadku pajacyka, ile tych obiadów zostało kupionych, prawda? Bo wiadomo, że pajacyk to jest yy, każde kliknięcie to jest powiedzmy jeden, ileś tam, bo wiadomo, ziemniaczków, dokładnie.
Ileś ziemniaczki, surówka.
<laughs> Dokładnie. I w zasadzie każda z organizacji musi się z tego rozliczyć. Yy, Z tego co wiem, to jest to no, raz do roku, prawda? Każda z organizacji rozlicza się, musi napisać, przygotować swego rodzaju raport. Na co?
Czyli potem to można sprawdzić w internecie, jak, jak nasze pieniądze zostały skonsumowane.
Tak, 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 tak. Wiadomo, że mało kto, to, mało kto jest tym zainteresowany. W zasadzie, jeżeli powiedzmy, no są...
No, tam siedzą tacy, co sprawdzają, spokojnie.
No oczywiście, no wiadomo, teoria spiskowa dziejów, zawsze każdy, każdy to są osoby, które oczywiście to sprawdzą.
Ammado kropka com. Gdybym wam dzisiaj zapytał, a właściwie na ulicy, gdybym was zapytał, gdzie, gdziekolwiek was zapytał, czy znacie taką stronę i wiecie, czym oni się zajmują, nie ma szans. Jestem więcej niż pewien, że nikt nie powie, że zna taką organizację, że był na tej stronie, że widział, czym się zajmują. Ale może jakieś inne organizacje znacie? Czy znacie jakieś organizacje dobroczynne, czy organizacje non-profit, czy firmy społecznie odpowiedzialne?
Odpowiedzialne.
Zapominam ciągle o tym. Społecznie odpowiedzialne, działające w internecie. Sprawdzamy to.
Czy sądzisz, że firmy, które pomagają ludziom, możemy odnaleźć w internecie?
No, myślę, że tak.
Wie pan, jakoś nie bardzo próbowałem. Niby są reklamowane różne instytucje, gdzie możemy policzyć na przykład procent od podatku albo inne, ale jakoś nie, uda, nie przytrafiło mi się odnaleźć.
Zdecydowanie, tak.
Instytucje pomagające ludziom? Myślę, że tak, oczywiście.
Za dużo ich jest, tak powiem, żebym w tej chwili jakąś mógł przywołać z pamięci.
Być może takie organizacje działają w internecie, ale jak widzieliśmy, no niewielka jest ich znajomość, bo na ogół kojarzymy tak. Organizacja charytatywna zbiera pieniądze, są puszki, są wolontariusze, ktoś gdzieś w jakimś schronisku dla zwierząt czyści kojce i tak dalej, i tak dalej. Wolontariat i wolontariuszy widać, fizycznie widać, a w internecie, czy to jest nasze zapóźnienie za Zachodem?
Po części tak, to wynika w dużym stopniu z tego, że organizacje non-profit, czyli te organizacje charytatywne, fundacje, stowarzyszenia, cierpią na kliniczny brak osób. Tak naprawdę
No wiesz, nikt nie chce pracować darmo.
dokładnie. W, w realiach, powiedzmy, ekonomicznych Zachodu czy Stanów Zjednoczonych, gdzie wiadomo, mamy kryzys, ale mimo wszystko jest to, jest to zupełnie inny poziom. Tam ludzi przede wszystkim stać na to, by działać społecznie. Mają na to czas i, i pieniądze. W Polsce jest z tym różnie, dlatego wiele organizacji boryka się tak naprawdę z, z liczbą osób, które razem...
Z brakiem.
Tak, tak, z brakiem osób, dokładnie. I to też przekłada się na ich obecność w internecie. Teoretycznie większość organizacji non-profit z polskiej organizacji jest obecna w internecie, ale często ta obecność ograniczona jest do bardzo prymitywnych stron internetowych.
Imię, nazwisko, numer konta.
Tak, to jest często wszystko, a wynika to właśnie z y, braku osoby, która mogłaby się zająć, stworzyć profesjonalną stronę internetową takiej organizacji. I tutaj właśnie serwis Ammado wychodzi jakby naprzeciw.
No właśnie, dochodzimy do klucza. Ammado pomaga w pewnym sensie.
Tak, tak, Ammado, bazując na idei serwisu społecznościowego, każdy chyba, typu nasza klasa dokładnie, udostępnia organizacjom profile specjalnie skrojone na miarę właśnie organizacji non-profit.
Czyli typu nasza klasa.
Czyli każda z organizacji, która zarejestruje się w serwisie, może traktować swój profil jako stronę. Może tam wrzucać artykuły, felietony, zdjęcia, filmy wideo, może tworzyć społeczności dyskusyjne, może prowadzić wszelkiego rodzaju kampanie, sądy, Petycje, które może zamieszczać też na innych stronach internetowych, co jest ważne.
Mhm.
Yy, czyli de facto bez znajomości H T M L-a, jakichś arkuszy stylów, tego typu rzeczy, yy, każdy z pracowników, powiedzmy, wydelegowanych do, do prowadzenia jakiejś strony danej organizacji może zarejestrować się w Ammado, tą organizację i na bieżąco aktualizować ją w sposób no, ciekawy, ponieważ nie, nie, jest, nie będzie to suchy tekst, tylko powiedzmy numer konta. A...
No właśnie, może być tak, że wiele tych organizacji po prostu nie zna się na tym. A tutaj widzimy, to jest twój profil na Ammado, tak?
Tak, to jest mój profil na Ammado właśnie. Profil organizacji, no, jedna z większych organizacji, Amnesty International Polska.
No, najbardziej znana chyba.
Tak.
Ostatnio pisali listy, w, to taka wersja papierowa.
Tak, dokładnie. Jak, jak wygląda profil takiej organizacji? Wiadomo, jak na serwisie społecznościowym. Mamy opis organizacji, wiadomości, artykuły. Każda z organizacji może wrzucać sobie nowe newsy, znaczy wiadomości, artykuły.
Ze swojej działalności.
Yy, tak, ze swojej działalności, ze zdjęciem, yy, z plikami często też można, można podpinać pliki wideo z YouTube'a i z Google, Google Videos, co jest też ważne. Yy, co dalej? Yy, prawda, albumy zdjęć. Tutaj widzimy yy, petycję, akurat Amnesty International nie ma żadnej petycji w tym momencie, ale jest możliwość właśnie prowadzenia petycji.
Ale to lada dzień może się zmienić, to jest yy, znajomi.
Tak, tak, dokładnie. Co jest ważne właśnie, ponieważ jest to serwis społecznościowy, więc każdy z indywidualnych internautów może dodać sobie daną organizację do swoich znajomych, która automatycznie też wyświetli się w profilu danej osoby.
Ale to, przepraszam, to wyjaśnimy jedną rzecz. Yy, Ammado to jest yy, portal społecznościowy dla tylko organizacji, czy też dla osób fizycznych jakby?
Nie. Dla osób fizycznych. To jest taki łącznik, tak.
Łącznik.
Tak. Ja wspomniałem o tym, o, o MySpace'ie, ponieważ w MySpace'ie powiedzmy są zespoły muzyczne i fani.
Rozumiem.